Szczęść Boże. No nie wychodzi mi to nagrywanie na YouTube'a ostatnio, ale dzisiaj się udało, dzisiaj nagrywam i proszę Cię, posłuchaj na początku najpierw Ewangelii, a potem krótkiego komentarza do dzisiejszego słowa. Jezus powiedział do przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Bardzo mnie zaciekawiło i zatrzymało to zdanie. Będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają tobie czym się odwdzięczyć. I zwraca moją uwagę Jezus dzisiaj na to, jak bardzo jesteśmy, i tutaj takie ciekawe nowe słówko w moim słowniku, jak bardzo jesteśmy egotyczni w życiu, to znaczy jak bardzo jesteśmy skupieni na sobie, na swoich przeżyciach, na swoich potrzebach. Nie mówię, że to jest źle, ponieważ każdy siebie też musi kochać, natomiast ta nasza egotyczność potrafi wybić ponad skalę i potrafimy funkcjonować też w relacjach z ludźmi tylko w taki sposób, żeby zaspokoić swoje potrzeby, nie? Żeby nie skupić się na drugiej osobie. I dla mnie ten fragment Ewangelii jest dzisiaj takim remedium na właśnie nasz egoizm. Kiedy człowiek robi coś dla innych, nie po to, żeby otrzymać coś w zamian, to paradoksalnie otrzymuje wiele. Otrzymuje poszerzone serce. Serce, które zaczyna patrzeć innymi kategoriami. Cała Ewangelia Jezusa Chrystusa jest takim zaproszeniem do ciągłej zmiany mentalności, choćby właśnie takiej, w której panuje wykorzystywanie drugiego człowieka, bycie w zależnościach, w których ja coś mogę otrzymać. Ewangelia zaprasza do tego, żeby funkcjonować w relacjach dla nich samych, nie po to, żeby coś otrzymać. Ewangelia poszerza serca, a dzięki temu jesteśmy w stanie potem przyjąć rzeczywistość Królestwa Niebieskiego. I nie sądzę do końca, że mamy traktować tę przypowieść od razu dosłownie, chociaż byłoby to na pewno ciekawe, ale i trudne doświadczenie, żeby urządzać co jakiś czas imprezy dla takich ludzi, o których Jezus tu wspomina. Zresztą robimy to też w Kościele. Dla mnie to jest to, co Jezus mówi, pewną prowokacją. To jest pewna prowokacja do zmiany myślenia. Do zmiany myślenia, w którym zaczynam patrzeć na człowieka ze względu na niego samego, a nie to, co mogę otrzymać. Gdy jestem w relacjach dla samej relacji, dla osoby, która jest w tej relacji, to ta relacja zaczyna nabierać innego smaku.
A tak często jesteśmy po prostu egoistyczni, nie? Myślimy o tym, co sami możemy otrzymać. Prześwietl swoje serce tym słowem i zobacz, ile jest w tobie tej egotyczności, tego skupienia się tylko na swoich przeżyciach, na swoich pragnieniach, na swoich emocjach i potrzebach, a ile jest takiego wyjścia w stronę człowieka, który pojawia się w twoim życiu, człowieka, który zawsze jest zagadką i który nas może zaprowadzić w takie rejony też samopoznania, do których sami nigdy byśmy nie dotarli. Będąc z kimś w relacji dla niego samego, jesteśmy w stanie tak naprawdę wiele otrzymać, ale to jest efekt uboczny, a nie cel. Będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Szczęście w relacjach również wynika z tego, że jestem z kimś dla niego samego, a nie dlatego, czym się może dla mnie odwdzięczyć. Cóż za inny sposób myślenia, inny niż ten, który panuje w naszych czasach, w naszych środowiskach i w naszej rzeczywistości. Na przyswajanie tego sposobu myślenia, tego sposobu działania Tobie błogosławię, a w zasadzie niech to zrobi Ojciec i Syn i Duch Święty. Dziękuję za wysłuchanie i jak chcesz, to się podziel w komentarzu swoją refleksją. A tymczasem dobrego wieczoru, nocy, poranka albo dnia. Cześć. Szczęść Boże.